Dzień dobry.
Szczęść Boże.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę w innym miejscu. Znajdujemy się w gościńcu Tradycja na Starym Rynku w Poznaniu. Dziś temat troszeczkę bardzo zbliżony, który bardzo mi się podoba osobiście. To może Wam przeczytam.
Czekamy.
Stworzenie bez Stwórcy ginie. Dlatego wierzący czuje się przynaglany przez miłość Chrystusa, by nieść światło Boga żywego tym, którzy Go nie znają lub odrzucają. To jest takie znaczące pytanie.
Patetycznie zabrzmiało.
Proste.
Czyli z jednej strony będziemy mówili pewnie o wierzących i niewierzących, a z drugiej strony, jak znam Ciebie, będziemy mówili o misjach, dlatego Ci się tak podoba wszystko, co?
Tak.
I teraz to jest o misjach, a potem będziemy mówili o wierzących i niewierzących.
Tak. Też.
Super. No to zaczynamy.
Słuchajcie, no więc właśnie. Wiecie o tym, że miesiąc październik jest nadzwyczajnym miesiącem misyjnym?
Wiem, bo czytałem list Episkopatu Polski.
Ej, tu wszystko czytałeś.
Musiałem.
Musiał czytać na mszy pewnie nawet.
A powiedz mi, kto go ustanowił?
Nadzwyczajny miesiąc misyjny?
Tak?
Papież Franciszek.
Bardzo dobrze. A co konkretnie chciał nam powiedzieć?
Czy my jesteśmy w szkole?
No teraz się tak czuję. Żebyśmy się modlili za misję, żebyśmy dbali o misję, żebyśmy modlili się za misjonarzy i o powołania misyjne.
I kapłańskie też.
Tak?
Tak.
Tego w liście nie było.
Wiem, ja to dodałem teraz.
Ale papież też chciał, żeby to była mowa o misjach nie tylko tych ad gentes, ale misji w ogóle tak naprawdę, czyli misji ad gentes, tych misji do ludów.
W jakich misjach?
Tak naprawdę chodziło też o misyjność Kościoła jako takiego. Nie tylko o tę misyjność właśnie taką, którą my rozumiemy jako misyjność, tak?
Mhm.
Czyli przyjeżdża do parafii misjonarz, który opowiada o tym, jak to pracuje w jakichś tam krajach, które są tysiące kilometrów stąd.
No dobrze, no to w takim razie, co rozumiesz przez słowo misja? Czym jest misja?
No to jest jakieś zadanie, jakiś cel, coś do wypełnienia, tak? Ale to nie jest wcale takie łatwe.
Dla mnie głoszenie Chrystusa. Bez różnicy gdzie. I tobie się to podoba, bo ty to robiłeś, jak byłeś na misjach.
Tak.
Bo ty byłeś na takich typowych misjach. Gdzie byłeś na misjach?
Ja byłem w Zimbabwe, ale to nie jest typowa. Typową misją może być misja w Polsce.
No tak, ale tak inaczej, taka typowa misja w sensie
Misją jest to, misją jest głoszenie Jezusa, głoszenie Chrystusa, głoszenie Jego słowa i Jego czynów przede wszystkim. Czy to będziemy robić w domu, w pracy, czy będziemy robić w kościele, czy będziemy robić w szkole, czy gdzieś za granicą, to jest nasza misja.
jak najbardziej, tylko chodzi mi o to, że po prostu w takim powszechnym mniemaniu jest, ludzie myślą, że jak misja, to musi być właśnie gdzieś daleko i tak naprawdę jakiś kraj w Afryce, czy w Ameryce Południowej, czy w Azji, a nie tak blisko. I właśnie o to chodzi, żeby papież też na to trochę kładzie nacisk, żeby w tym miesiącu misyjnym też skupiać się na tym, że nie tylko i wyłącznie misje są właśnie daleko, ale misje są wszędzie, tak? Każdy może być misjonarzem.
Każdy jest misjonarzem.
Każdy jest misjonarzem.
Przynajmniej powinien być. Przynajmniej powinien być.
Słuchaj, to, że jeden z nas wyjedzie na misję gdzieś daleko do Afryki, no ty chyba już nie możesz.
Boże, błagam. Boże, błagam cały czas.
Też może.
To...
A czemu ja nie mogę?
A możesz?
No, mam nadzieję, że kiedyś Pan Bóg pozwoli, że wyjadę gdzieś na misję.
A masz takie powołanie?
Oj, chciałbym. Znaczy powołanie wydaje mi się, że mam, bo to o tym, nie wiem, to od Pana Boga zależy.
Ale misyjne. Masz. Ale wiesz, że... Ale poczekaj, ale poczekaj!
Ja wyszedłem
Jeśli o nim już mówisz, to znaczy, że masz.
Bogu dziękować. I teraz jakby Pan Bóg na pewno mi powiedział, że od jutra mogę wyjechać na misję, to jest ten pierwszy, który się pakuje i jedzie. Nawet jak was muszę zostawić, no to akurat będzie plus, ale jak będę mógł jechać na misję, <laughs> będę mógł jechać na misję i po prostu robić to, co jest dla mnie łatwością, czyli mówienie o Panu Bogu.
Ja nie wiem, czy taki plus, ja jadę z tobą. <laughs>
Bo zobaczcie, ja mam taki problem, chociaż coraz bardziej się go wyzbywam, żeby mówić o Panu Bogu daleko jest łatwo, a blisko jest trudno. Dlatego ten miesiąc jest dla mnie trudniejszy.
On chyba dla wszystkich jest trudniejszy, tych tutaj, którzy żyją w Polsce.
Bo ja bym chciał wyjechać, a muszę być misjonarzem tu.
Mhm. Mhm.
Dlatego między innymi dzisiaj na nagranie przyjechaliśmy tramwajem. Bo to też jest bycie misjonarzem. To, że ja nie wsiądę sobie do mojej Mazduni kochanej, tylko że ja wezmę tramwaj, wezmę komunikację miejską i po prostu pojadę. Dla mnie bomba. Natomiast to też jest głoszenie, to też jest bycie misjonarzem.
Ja codziennie do pracy dojeżdżam komunikacją miejską.
Ale ty nie jesteś księdzem, a jak zobaczą księdza ludzie w tramwaju, to wiesz...
Tak.
A, bo ty byłeś w takiej wersji.
Nie, ja się rozbieram i potem się przebieram, jak wychodzę na przystanek.
Myślałem, że jakąś kurtkę masz na sobie albo coś takiego.
Nie.
No ale koloratka była. To mam pytanie. Czy byłeś kiedyś na doświadczeniu jakimś misyjnym?
Tak.
Gdzie?
Na Ukrainie. Jako kleryk.
A co tam robiłeś?
Impregnowałem drewno. Pozdrawiam księdza Grzegorza, jego 5 metrów drewna, które bardzo dobrze wspominam.
Ale wiesz, że to jest świetna praca misyjna.
Znaczy ja byłem zachwycony.
Bo swoją pracą pokazywałeś, że to możesz zrobić.
Znaczy my mieliśmy w ogóle fajne doświadczenie misyjne, bo jako klerycy pojechaliśmy do Zabłotowa, było nas 4 i tam mieliśmy po prostu być. My tam mieliśmy pomagać i tak dalej. To jest mała parafia ukraińska i było naprawdę coś wspaniałego. Tam były siostry, my także pomagaliśmy w takich zwykłych pracach codziennych, byliśmy na pielgrzymce, byliśmy na oazie z dziećmi. To było coś wspaniałego i dla mnie dlatego doświadczenie misyjne, misje to jest marzenie.
Słuchaj, powiedziałeś coś bardzo fajnego.
Dziękuję. Z twoich ust to jak komplement, dosłownie.
Czy nie zawsze, ale teraz na pewno. Co bardzo mnie uderzyło. Powiedziałeś po prostu być.
Mhm. No ty też po prostu byłeś w Zimbabwe.
W Zimbabwe.
Zimbabwe. Po co tam pojechałeś?
Po prostu być. I takiego usłyszałem.
Ale coś tam musiałeś konkretnego robić, bo jak tylko byłeś i się uśmiechałeś do tych ludzi, no to
Jak długo tam byłeś?
w sumie dużo.
Niecały rok. Niecały rok tam byłem. A co tam robiłem? Miałem być nauczycielem informatyki.
Miałem być i
Ty po fizyce miałeś być nauczycielem informatyki.
w trakcie fizyki, miałem być nauczycielem informatyki.
Okej.
Pod koniec swojego pobytu byłem pokrótce nauczycielem krawiectwa i budownictwa, a po godzinie 15 każdego dnia mieliśmy oratorium.
Krawiectwa i budownictwa?
Super.
Pozdrawiam wszystkie dzieciaki. Już teraz nie są dzieciakami.
Że tak...
Mają powyżej 18 roku życia.
Ale teraz pytanie, czy jak wróciłeś, byłeś w stanie to wszystko przełożyć na grunt polski?
Nie.
Czemu? Przecież bycie misjonarzem, tak jak ty powiedziałeś, i się doczepię do tego. Sam powiedziałeś, że bycie misjonarzem to przede wszystkim świadczenie o Chrystusie. Jeżeli tam potrafiłeś, dlaczego tu nie potrafisz?
Tam była zupełnie inna mentalność.
To co?
Mi to przeszkadzało. Przeszkadzało to po powrocie do Polski, przeszkadzało mi, że tu trzeba zrobić tak. Tam mogłem po prostu być.
I to jest niestety nasze myślenie. Bo my mówimy, tam mogłem zrobić to, tutaj nie mogę tego zrobić. Dlaczego? Idźcie i głoście to, co powiedział Pan Jezus, jest do wszystkich, a nie, że w Polsce macie tylko być poprawnymi katolikami, którzy od poniedziałku do piątku mówią pacierz i w niedzielę przychodzą do kościoła, a reszta, jak chcesz, nie wiem, rozpłomienić kogoś albo rozpalić kogoś ogniem miłości, to wystarczy, że jak pojedziesz na misję, to będzie super.
Ale Andrzej, masz rację.
No to czemu tego nie robisz?
Robię to. Nagrywamy teraz.
No to fakt. Dobra, no masz rację.
Codziennie chodząc do pracy... No właśnie, <laughs> aha, teraz cię mam. Codziennie chodząc do pracy, to ja nie muszę mówić, nie muszę czytać o Bogu, o Jezusie. Pokazuj swoją pracą. Na misjach często ten język był dla mnie niezrozumiały. To w jakim dialekcie czasami się porozumiewali, to dla mnie było czysta magia. Ja po prostu miałem być, miałem dawać świadectwo Jezusa.
Dobra, ja teraz w tym roku byłem, powiedzmy, że też na doświadczeniu misyjnym, bo byłem w innym kraju, u mojego wujka, który jest misjonarzem i tam spotkałem siostry, które cały czas jako jedyne w tamtych rejonach są w habitach. I one same opowiadały, one już są staruszkami, że dla nich największym szokiem było, że ludzie do nich podchodzą i mówią, dobrze, siostry są z nami, pomódlcie się za nas. I zauważyłem, że u nas, nie wiem jak u was chłopaki, ale jest taki mały problem, że my nie prosimy siebie o modlitwę. Ja jako kapłan mam się modlić za ludzi. Kto do mnie przychodzi, żeby prosić o modlitwę?
Pewnie nikt, pewnie bardzo mało osób.
No ty, bo ty jesteś inny, bo ty za każdym razem jak potrzebujesz modlitwy, to do mnie dzwonisz, to jest fakt.
Dzięki.
To jest fakt. Natomiast ludzie nie jesteśmy nauczeni modlitwy.
Mhm.
Proszenia kogoś o modlitwę. A dla nich, dla tamtych ludzi to było tak naturalne, że są siostry, które mają habit, które świadczą o Jezusie, to siostra się za mnie pomodli.
Ale wiesz co, powiem tak, nie powiedziałeś, gdzie byłeś, ale wiedząc o tym, że ja byłem w Afryce, byłem w Zimbabwe, byłem w Hwange, to tam ci ludzie tak robili. Oni pierwsi, do kogo poszli, to poszli do księdza. Poszli, poprosili jego o pomoc. Nie chodzi o modlitwę, jakąkolwiek pomoc. Czy to była osoba wierząca, czy niewierząca. Wiedziała, że ksiądz pomoże.
Mhm.
Więc teraz wracając nawet do tego naszego początku, czym czasami są misje? Misje czasami są po prostu po to, żeby być. Po to, żeby pokazywać, że to, co mówiliśmy w odcinkach wcześniejszych, my w sobie zauważamy Jezusa, zauważamy Boga
I się nim nie dzielimy.
i się nim nie chcemy dzielić. A my Go mamy. Dlatego część tych misjonarzy, część wolontariuszy misyjnych wyjeżdża gdzieś, chwila, wyjeżdża za granicę, żeby pokazać, że oni w sobie mają tego Boga. Mają w sobie Jezusa. Słucham.
Każdy, kto nie dzieli się miłością, jest martwy.
Pięknie powiedziane.
A miłością to znaczy Panem Bogiem. No to jest prawda.
No tak. Ale nie mówię, że nie.
Czyli praktycznie mówimy idealnie, że większość ludzi, którzy są martwi, bo nie chcą się dzielić Panem Bogiem. I o tym będziemy jeszcze potem mówili na pewno, bo nie wierzę, że nie, że największy problem jest właśnie w rodzinach.
To jest smutne.
Że rodziny też się nie dzielą swoją miłością, swoją pasją, swoją misyjnością, tym, że chcą świadczyć o Chrystusie.
Mhm.
Bardzo mało jest takich rodzin.
Mhm.
Spuentuj to jakoś.
Znaczy, podsumowując jakby tę naszą rozmowę, to my często używamy słowa misja i myślimy o dalekich krajach. My tak naprawdę możemy być misjonarzami, będąc tutaj, będąc w Polsce, będąc dla naszej rodziny, czy będąc dla sąsiadów, czy znajomych w pracy, czy w szkole. Słuchajcie, misje nie są tam. Misjami musimy się dzielić tutaj i tutaj je robić.
Oj tak.
Amen.
Alleluja.
I do przodu.